Polscy skoczkowie bardzo dobrze zakończyli stary rok i wszystko wskazuje na to, że świetnie rozpoczną nowy. Jutro w Garmisch-Partenkirchen drugi konkurs turnieju czterech skoczni.
Zakończyć rok z przytupem? Proszę bardzo, 135,5 metra Dawida Kubackiego w niemal idealnym stylu.
A trener się na pewno do czegoś przyczepi.
Ale uśmiech jest, bo drugie miejsce w kwalifikacjach to wyraźny sygnał, że jest bardzo dobrze, ale najważniejsze to twardo stąpać po ziemi.
Ekscytując się pojedynczym wynikiem, myślę, że mógłbym się gdzieś tam nie do końca koncentrować nad tym, co mam do zrobienia na skoczni.
Ale na pierwszym treningu Dawida Kubackiego, podobnie jak Kamila Stocha czy Stefana Huli, nie zobaczyliśmy.
Trzeba się trochę oszczędzać w tym wieku. <laughs> Nie żartuję. No tak zdecydowaliśmy z trenerem i taki był plan.
Wszyscy pojawili się w drugim treningu, w którym Kamil był drugi, a w kwalifikacjach potwierdził wysoką formę. 131,5 metra, szóste miejsce. Trzeci był Stefan Hula, który kończy 2017 rok we wspaniałym nastroju.
Każdy dobry skok, każdy dobry start daje dodatkowo pewności siebie i takiej jeszcze większej wiary w to, co się robi.
Jutro ciężkie zadanie przed Maciejem Kotem, który zmierzy się z Gregorem Schlierenzauerem. Debiutujący w turnieju Jakub Wolny stawi czoła Markusowi Eisenbichlerowi. Piotra Żyłę czeka starcie z Domenem Prevcem, Kamila Stocha z Andreasem Wankiem, Stefana Hulę z Czestmirem Koziszkiem, a Dawida Kubackiego z Mackenzie Boyd-Clowesem. Transmisja noworocznego konkursu jutro od 13:20 w Jedynce.